Mat-mas, czym jest?
To nowa postać metody Dorna.
To kompleksowy zabieg.
To zdrowie.
To relaks. Dlaczego terapia Mat-Mas jest nową postacią terapii Dorna?
Terapię Dorna możemy zaliczyć do terapii manualnych, naturalnych terapii manualnych z pewną dozą masażu segmentarnego. Są nawet szkoły, które uważają, że jest to właściwie masaż segmentarny. Sama metoda klasyczna, metoda Dorna, polega na wywieraniu punktowego nacisku na wyrostek kolczysty na wysokości odpowiednich segmentów kręgosłupa. Jako podstawę przyjmuje się punkt związany z ustawieniem bioder w stosunku do kości krzyżowej. Czyli mówiąc inaczej, ustawienie bioder uzależnia nam cały kształt późniejszy kręgosłupa. Metoda znana jest od ponad 30 lat w Niemczech. Jest coraz bardziej popularna również w Polsce. Istnieją w Polsce dwie szkoły. Jedna związana z ośrodkiem kształcenia Helmuta Kocha i Renaty Steinhauser, Hildegard Steinhauser. Druga związana ze szkołą Rukratu i tą właśnie reprezentujemy my. Stosujemy terapię Dorna we wszelkiego rodzaju napięciach mięśniowych. Stosujemy przy skoliozach, przy wszelkiego rodzaju związanych z bólem pleców, dolegliwościach kręgosłupa. To są takie podstawowe dolegliwości, w jakich jest skuteczna metoda Dorna. Naturalnie możemy ją również stosować w przypadku rwy kulszowej czy rwy ramiennej, bo to są najczęściej spotykane obecnie dolegliwości.
Metodę stosują zarówno terapeuci, jak i masażyści. Oczywiście w Niemczech stosują to również niektórzy lekarze. Dlaczego Mat-Mas jest nową postacią metody Dorna? W metodzie Mat-Mas dokonaliśmy pewnych modernizacji technik. W metodzie klasycznej Dorna, jak mówiłem, wywieramy kciukiem nacisk na wyrostek kolczysty na pewnych odcinkach naszego ciała będących w ruchu. Powoduje to rozluźnienie połączeń stawowych i umożliwia korektę kręgosłupa. Natomiast w metodzie Mat-Mas, czyli tej nowej postaci, nacisk wywierany jest przy jednoczesnym masowaniu mięśni kręgosłupowych. Czyli nie statycznie trzymamy w jednym miejscu kciuk, natomiast przesuwamy powoli, przesuwając po wyrostkach kolczystych, opierając się na wyrostkach poprzecznych. I to jest ta cała zmiana techniki. Pozostałe zasady są praktycznie utrzymane zgodnie z zasadą Dorna.
Jak wzbogaciliśmy terapię Dorna, aby powstał Mat-Mas?
W klasycznej metodzie Dorna wykorzystujemy takie rzeczy jak chodzik, który służy nam do poruszania dolnych partii mięśni podczas zabiegu, klękosiad bądź innego rodzaju taboret, który służy do poruszania górnych części mięśni podczas zabiegu, materac trzyczęściowy typu detensor, który służy nam do anatomicznego ułożenia sylwetki ciała podczas zabiegu, zarówno w położeniu na brzuchu, jak i w położeniu na plecach. Oczywiście masażer, który jest przystosowany do masowania mięśni przykręgosłupowych, możemy również wykorzystać. I właściwie w klasycznej metodzie Dorna wykorzystujemy tylko i wyłącznie te przyrządy. W metodzie Mat-Mas wykorzystaliśmy działanie maty terapeutycznej jako wstępne przygotowanie mięśni powierzchni skóry do zabiegu. Wykorzystaliśmy oprócz chodzika, klękosiadu i tego masażera również wykorzystujemy bańki próżniowe, urządzenie do terapii podciśnieniowej bądź jego ręczną odmianę w postaci pompki i odpowiedniej bańki, a także wykorzystujemy urządzenie dające nam boczne przesunięcie ciała w ułożeniu na brzuchu. Dodatkowym jeszcze wyposażeniem będzie masażer wodny, który będzie nam służył do wstępnego masażu stóp tuż przed masażem refleksyjnym stóp. I to są takie zasadnicze różnice, jeżeli chodzi o wykorzystanie przyrządów i różnych pomocy przy masażu.